Cześć! Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale. Przyjrzymy się dzisiaj pewnemu komiksowi, a mianowicie Batman, Nawiedzony Rycerz, autorstwa Jepha Loeba i Tima Sale'a. Komiks oczywiście w oryginale DC, a w Polsce został wydany przez wydawnictwo Egmont i to jest forma DC Deluxe, więc oznacza to, że mamy twardą oprawę z obwolutą. Na obwolucie wszystkie dotychczas wydane DC Deluxy i ten, co jest zapowiedziany, czyli Batman, Mroczne Zwycięstwo. Jak sobie zobaczymy w środeczku, klasyczny układ DC Deluxe, czyli taka płócienna jakby okładka, tytuł i właśnie wyżłobienie tej linii wydawniczej. Wklejka taka zielona, niestandardowa bym powiedział, no i cóż, mamy tego nawiedzonego rycerza. Trzy opowieści. Jeden to strachy, dwójka szaleństwo i trzy duchy. W sumie trzy duchy nawet pasuje. No i tutaj mamy oczywiście stopkę, która mówi nam, z czego oryginalnie to wychodziło. No dobra, co mogę powiedzieć? No mamy te trzy różne opowieści. Pierwsza koncentruje się właśnie na Scarecrow, strachu na wróbla. To jest tłumaczone, gdzie nasz główny bohater, Batman, generalnie próbuje złapać tego złoczyńcę, który ma jakiś taki, jak to on, złowieszczy plan, żeby wszystko ogarnęły ciemności i wszyscy się bali. Tak bardzo, bardzo skrótowo. Od razu, co muszę powiedzieć, to to, że klimat się wylewa i tutaj, jeżeli chodzi o ten klimat, kapitalny nastrój oddają rysunki. Leje. Ciągle leje. Widzimy, jak tutaj leje po prostu i to się tak rzuca w oczy ten deszcz po prostu niesamowicie. W międzyczasie Bruce Wayne ma jakieś przyjęcie, organizuje czy coś takiego, czy uczestniczy i w pewnym sensie poznaje pewną damę. A Scarecrow, czy tam strach na wróbla, jak to lubi, nawiewa, co jest oczywiste, zazwyczaj ci złoczyńcy uciekają. I tu mamy bardzo ciekawy zabieg stylistyczny, jeżeli chodzi o narrację, ponieważ jak nasz mroczny rycerz zmaga się z tymi przeciwnościami, z tą walką, powiedzmy, no ma taką mini retrospekcję. Ale o ile retrospekcje najczęściej są cofanie opowiadaści do dalekiej przeszłości, względnie dalekiej, tutaj mamy wspomnienie poranka czy coś takiego i jest o tyle nietypowe, że Batman wydaje się być bliski porzucenia peleryny nietoperza.
No właśnie. I to jest bardzo, bardzo, bardzo intrygujące. I ogólnie ta historia jest klimatyczna. Nie powiedziałbym, że byłaby najlepsza, że tak określę w całej historii, co czytałem Batmana, ale mamy ten klimat, mamy jednego złoczyńcę, który się tam czai w mroku, ma jakiś plan, Batman tu próbuje go rozgryźć, walczy fizycznie, nie jest jakimś super niezniszczalnym gościem, który ma 50 planów na każdą okazję. Nie, jest po prostu facetem, który wygląda na to, że jest jakby w początkach kariery. Zresztą James Gordon jest jeszcze brązowo-rudy, a nie siwy i widać, że tutaj jeszcze nie wszystko idzie tak jakby chciał. Widać, że popełnia błędy, ale ja lubię takiego ludzkiego Batmana. Takiego właśnie, który ma tego typu problemy. Szaleństwo. No to mamy naszego szalonego kapelusznika. Można powiedzieć, typowa opowieść, że jakiś szaleniec zwiał z Arkham. Tylko w tym wypadku mamy, w pewnym sensie schemat się powtarza. Czyli Batman z kimś walczy, obrywa. W czasie, gdy obrywa, spada, to generalnie ma jakieś wspomnienia. Tylko o ile w pierwszej historii te wspomnienia były sprzed paru godzin, to tu są wspomnienia z dzieciństwa i powiedzmy nawiązania do pewnej książki, co jest oczywiste, jeżeli mamy szalonego kapelusznika. Fajna, bardzo fajna, klimatyczna opowieść. Dodatkowo pojawia się wątek osobisty Gordona, który jest bardzo, bardzo istotny. Lećmy dalej do trzeciej, która jest już finałową naszą opowieścią, dziejącą się w okolicach Halloween. No i co my tu mamy? Wpada nam sobie pingwin na akcję. <clears throat> Batman oczywiście próbuje go powstrzymać i standardowo są problemy, gdzieś tam leci i spada i obrywa, ale załóżmy, że tym razem mu się udaje, ale chce sobie odpocząć i nawiedzają go wspomnienia, duchy i tak dalej. No i to jest bardzo znowu klimat. Bo tu trzeba powiedzieć, że cała ta historia, cały ten komiks to jest w głównej mierze klimat. Bo to bazuje na tym, że coś się dzieje. I najciekawsze rzeczy, o dziwo, dzieją się w momencie, w którym nasz bohater jest w takim półśpiącym stanie, czyli oberwał jakieś wspomnienia. No, na przykład pierwsze spotkanie z Luciusem Foxem, który jest mega istotną postacią. No i ogólnie takie bardzo, bardzo ciekawe przejście. Ja bym powiedział, że to jest troszeczkę myk, który Pojawia się w filmie The Batman z Robertem Pattinsonem od... Oj, wyleciał mi nazwisko. Autor. W każdym razie chodzi o Matt Reeves, od Matta Reevesa. Chodzi mi o to, że tam też Batman był tylko vengeance, tylko zemstą, tam nie było miejsca dla Bruce'a. I tutaj też w dużej mierze tak jest i dopiero on powoli, powoli zaczyna się jako Bruce, nazwijmy to, ujawniać w cudzysłowie, czy wychodzić, że on musi być równolegle, nie tylko Batman, ale Bruce też musi funkcjonować. No i właśnie, tak się kończy ten zbiór. Mamy trzy opowiadania klimatyczne, można powiedzieć, i oczywiście galeria okładek. Jak spojrzałem na tą okładkę, to ci, co mają troszeczkę więcej lat, od razu mogą skojarzyć. Chwila, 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 gdzieś już to widzieliśmy. Tada! Dokładnie. Batman Halloween Jeph Loeb Tim Sale. Top Comics od wydawnictwa TM Semic. 1999 rok. 25 lat temu. Tu były tylko dwa opowiadania, z tego co wiem. Na zupełnie innym papierze, ale sobie może cofnijmy do... Finał jest taki sam, możecie sobie porównać kolory, nasycenie, a może jakąś inną fajną okładkę, fajną znajdę stronę. O, może tam będzie tu Joker mignął przez chwilę, tak? Wiem, może trochę to spoiler, ale o, taka klimatyczna. No cóż, podobnie. Aczkolwiek teraz współcześnie. Zaskoczony jestem, że ten komiks od TM Semika mi się tak dobrze trzyma. To jest druga opowieść i trzecia, czyli z tego komiksu. Mamy też zupełnie inne nasycenie kolorów, jeżeli tak możecie sobie porównać. No. Wiem, że jest jeszcze jedno polskie wydanie, to jest wydanie też Egmontu, ale sprzed chyba 20 czy 15 lat, ale to u Adama z Komiksomanii tam macie porównanie. No dobra, tak to się prezentuje. Komiks jest moim zdaniem bardzo klimatyczny. On wręcz opiera się na tym klimacie, początki kariery Batmana, popełnia błędy, nie jeden raz będzie za wolny z uwagi nie na stan fizyczny, że jest za bardzo zmęczony, ale z uwagi na to, że jest niedoświadczony, ale jest to fantastycznie zilustrowane, pasujące. Batman nie jest mega przetechnologizowanym gościem, który ma jakiś miliard dziwnych chipów, nie chipów, możliwości spadania z kosmosu i tak dalej. Nie. Jest po prostu zwykłym gościem w pelerynie, który bazuje troszeczkę na teatralnych sztuczkach, troszeczkę na takim klimacie i cóż, fajna, bardzo fajna opowieść z fajnymi ilustracjami. DC Deluxe. To jest bardzo intrygująca linia wydawnicza, a jeżeli chcecie zobaczyć wszystkie komiksy z DC Deluxe, jakie się ukazały przez lata, to na kanale Sylwka mamy pełną prezentację. Z mojej strony tyle. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.